Cześć, dziś chciałem Wam pokazać taką ciekawostkę. Jesteśmy na polu kukurydzy i znaleźliśmy właśnie tutaj okaz takiego grzyba. Zobaczcie, wyrasta na kolbie kukurydzy. Tak wygląda zdrowa kolba. Natomiast tak wygląda kolba zaatakowana przez głownię kukurydzy. Jest to grzyb właśnie wyrastający na ziarnie, na poszczególnych ziarnach kukurydzy. On powoduje ich przerastanie i tak jak widzicie, osiąga całkiem spore rozmiary, czasem nieregularne, czasem kształt wręcz takiej kuli, dlatego nazywany jest głownią kukurydzy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda dokładniej. Obiorę tą kolbę i zobaczycie tą głownię w całej okazałości. Na tyle oczywiście, o, biedronka się tu nam zalęgła. O, zobaczcie. Tak wygląda pojedyncze ziarno. Właśnie ziarno kukurydzy zaatakowane przez głownię. Poprzez działanie tego grzyba samo ziarno przekształca się w coś takiego. Zobaczcie. I największą ciekawostką jest to, że głownia kukurydzy była w Meksyku i do dziś nawet jest podobno przysmakiem. Już starożytni Aztekowie uważali ją właśnie za wielki przysmak, była wtedy poszukiwana w uprawach, teraz jest wręcz szkodnikiem, jest zwalczana. Zwalczanie jest bardzo trudne właśnie ze względu na to, że ten grzyb się rozprzestrzenił właśnie w uprawach takich wielkoobszarowych i zimuje on właśnie w resztkach pozostawionych po żniwach, w kolbie kukurydzy obranej już przez kombajn. Jeśli tam zostało kilka ziaren, to zarodniki tego grzyba potrafią przezimować właśnie w ziemi. Spróbuję rozebrać jeszcze kilka, żebyście zobaczyli. O, tu są jeszcze ziarna zdrowe. Są zdrowe ziarna, a to są ziarna zaatakowane właśnie przez tego grzyba. W kuchni meksykańskiej jest to podobno dodatek do ich dań, traktowany tak jak w Europie trufle. No, ja osobiście nie odważyłbym się tego spróbować. Powiem Wam, że nawet z pewnym obrzydzeniem biorę to w ogóle do rąk. Jeśli poszukacie w internecie więcej informacji na temat kuchni meksykańskiej, możliwe, że uda Wam się znaleźć przepis. No i będę wdzięczny, jeśli w komentarzach pod filmem Podzieliłby się ktoś swoimi wrażeniami z przyrządzania tego, czy z jedzenia, bo osobiście, no mówię, różne rzeczy jestem w stanie zjeść, ale to jednak mnie przerasta. Mam nadzieję, że pokazałem Wam znów ciekawostkę, z którą sami będziecie się dalej interesować. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć.